Siema, jestem Kubrak, to kolejny odcinek z The Battle Cats. No i słuchajcie, oglądałem sobie mój poprzedni e, odcinek z... E, znaczy, jest nie mój poprzedni odcinek, tylko stare odcinki z The Battle Cats, to moje. I tam pamiętam, że było coś takiego, co się nazywało Challenge w The Battle Cats, nie? To jakoś tak to się tam nazywało. No i chciałbym zrobić tego powtórkę. Chciałbym zrobić takie same challenge, jak wtedy robiłem. Yy, tylko yy, teraz, kiedy mam już to wszystko na wyższych levelach. Yy, no, właśnie. Więc zobaczymy, jak mi wyjdzie na przykład Moon z teraz moim aktualnym Menelem, którego mam na trzydziestym levelu i trzeciej ewolucji. A nie tak jak wtedy na dwudziestym levelu albo nie wiem, albo może na, na, nawet na gorszym miałem. Ale chyba nie na dziś. No dobra, więc my będziemy już zaczynać ten challenge. No i wyszła głowa. Coś mi się wydaje. Mm. A, jeszcze chciałem wam jedną rzecz powiedzieć. Jest coś takiego jak Cat Fruit Buffet. No, myślę, że każdy, kto w tą grę chociaż trochę gra, to kojarzy, o co mi chodzi. Mm. No i powiem wam tak. Mega opłaca się to robić. Bo dla tych początkujących Cat Fruity to jest coś takiego, że dzięki temu można robić na trzecie ewolucje koty, tak jak ja na przykład teraz mam Menela yy, na trzeciej, mam Catalite Cata, mam tutaj Jurassic Cata. Yy, no to są bardzo dobre koty na tych trzecich ewolucjach. Yy, no i właśnie gdybym nie był, gdyby nie było Cat Fruitów, nie mógłbym ich na tą trzecią ewolucję zrobić oczywiście. O Boże, tego, o jedno, ta głowa już padła. O Boże, co jest? Ja powiem wam, że tego się w ogóle nie spodziewałem. X D, co jest w ogóle? No dobra, e, wracając do tematu. E, Cat Fruit Buffet to jest coś takiego, e, że e, po prostu włączasz raz za pięćset energii i potem możesz zdobywać cały czas Green Cat Fruity, Purple Cat Fruity, Blue, Red i Yellow. I jeszcze Cat Fruit Jumble. Jak pokonasz, to wtedy dostaniesz, nawet jest szansa duża na Epic Cat, Epic Cat Fruita. Jak widzicie, wcześniej miałem tak strasznie biedno, miałem po jakieś trzydzieści, trzydzieści łącznie tych wszystkich Cat Fruitów i Cat Fruit Seedsów. A teraz czekajcie.
O Jezu, no nie mogę. Teraz mam zapełniony ten cały ekran i nie mogę zebrać ich tak. Ej, bez kitu, co jest? Aż tak to chyba nie powinno być. O. No, tutaj mam pięć epic cat fruitów. Seedsów to ja mam na maksa dużo, no widzicie, osiem, dziesięć, sześć, jedenaście, a przed chwilą miałem jeszcze szesnaście, tylko grow zrobiłem tutaj dziewięć. No, powiem wam, że opłacało się robić ten Cat Fruit Buffet. Ale przejdźmy może do drugiego challenge'u i z tego co pamiętam, to wyglądał on tak. Wyglądał mniej więcej tak, że pokonywałem tego Moona trzema podstawowymi kotami, czyli Wallcatem, Macho Catem i Brave Catem. Mm, teraz no Brave Cata mam na dwudziestym siódmym poziomie, Macho Cata i Wallcata mam na dwudziestym piątym. Mm, więc treasure'ów też mam wiele wbitych. Więc w sumie ciekawe, jak tam będzie mi iść. Czy ta głowa bierze chociaż mojego Wall, y, Brave Cata na hita? Czy nie? Chyba bierze. Nie, nie bierze na hita. No dwa hity bierze, ale na hita nie. Tutaj nawet Fire'a nie muszę używać. Ten, no mi się wydaje, że ten challenge jest stuprocentowo zrobiony. Ale no nie chcę aż tak przechwalać, no bo jeżeli mi się nie uda... O Boże, ona już jest odepchnięta. No to będę musiał wymyślić jakieś no, nowe challenge i chyba nie jest pierwszym moonem, no bo nie wiem co, że będę tylko y, wallcatami? No to chyba nie jest taki. No już nie, no pokonałbym na luzie chyba tylko wallcatami. Z drugiej strony one zadają strasznie mały damage, więc... Ojej, no ta głowa już leży. Jak to? Ja zaraz będę miał cannot deploy, co nie? Wiesz, no bez kitu. Ale to obstawa momentalnie niszczy bazę. No dobra, no to, to nie był jakiś duży wysiłek. Ja sprawdzę, czy jeszcze tam miałem inny challenge. No dobra, więc z tego co widziałem, na tym odcinku zrobiłem taki challenge, że zmieniłem na pierwsze ewolucje wszystkie zwykłe koty. Mm. I pokonywałem tak drugi księżyc, <laughs> ale mi się wydaje, że zrobiłbym to tymi tylko pierwszymi trzema kotami. Mogę się mylić, mogę się mylić. Od razu mówię, mogę się mylić, to się może nie udać, aczkolwiek spróbuję.
Najzwyklejszymi trzema kotami i to jeszcze na pierwszych ewolucjach. To jest bardzo duża szansa, że się nie uda. No ale spróbujmy, no spróbujmy. Oj, tutaj jest kłopot taki, że tutaj nie... Chociaż w sumie nie, dobra. Nie, no nie mogę wystawiać ile chcę. O, teraz już będę mógł. Tutaj no będzie jechać moje wszystko ten na hita. To już no... Ni- niestety, ale... Nie! Wystawiłem przez przypadek Jurassic Cata. Nie, no dobra, dogram już ten challenge, ale... Ja no nie wierzę. Przecież... Jurassic Cat zgiń. Przecież to, to go nawet nie odpycha. No Boże. To jest... Zmarnowałem właśnie sześćdziesiąt energii. Jo, no... Ten głupi Jurassic Cat. Wątpię, że on dużo wniósł do tej walki, aczkolwiek... Hmm. Nie, no na pewno dużo wniósł do tej walki. Ciekawe, czy ten Fire pociśnie na hita. <laughs> Hipopotama pocisnął na hita ten Fire. No to nieźle, to nieźle. No dobra, to zróbmy jeszcze raz ten challenge. Tym razem... Jezu, jak ja bym chciał nie trafić w tego Jurassic Cata tym razem. Wątpię, że to, że użyłem tego Jurassic Cata yy, miało wielką różnicę, ponieważ wydaje mi się, że i tak go pokonam na luzie tego bossa, aczkolwiek w sumie to jest, on chyba mi pocisnął Brave Caty na hita. E, bo ja teraz go biję, czy na tych ludzikach się sfokusowały moje koty? Ja go już odepchnąłem, dobra, ja... Ale to będzie łatwy challenge. <laughs> Jak ja kiedyś mogłem mieć taki problem z takim czymś? Bo teraz jest ten nosorożec, który... Aha, aha. O Boże. Nie, ja... Czy to napra... Czy to było naprawdę? Czy ten nosorożec podszedł i od razu padł? Ja... X D?
A ja pamiętam, jak ja kiedyś miałem jeszcze problem z tymi, z trzema Uberami bodajże przejść to. Teraz podstawowymi kotami na pierwszych ewolucjach. I to jeszcze tak na luzie. I ja, no nie, dobra, to było takie proste. Nie, ojej, bo to się odnowiło, że znowu trzysta catfooda trzeba. Ale w dwadzieścia minut nie zdążę. Pokażę wam może później, jaka będzie nowa seria. A teraz spróbuję wymyślić jakiś challenge. Trudny jakiś może. Więc wymyśliłem, że spróbuję przejść trzeci księżyc bez Uberów. A jeżeli to będzie za łatwe, ponieważ już wziąłem do deku tutaj takie trzy Uberopodobne, jak Bahamut Cat, Valkyria i Hacker Cat. No to jeżeli okaże się ten challenge za łatwy, to po prostu je wywalę z tego deku. Ja pamiętam, jak ja miałem problem z tym kangurem yy, na tym koncie, bo ja Menela nie miałem. Jak przechodziłem trzeci księżyc. Ja Menela nie miałem i dlatego było to dla mnie mega trudne. Jak ja czekałem na to, żeby mieć tego Bahamut Cata. Jak ja na to... Nie, ej, nie, z tym Bahamutem to będzie przecież za łatwy challenge. Ja będę musiał usunąć tego Bahamut. No jak on ciśnie kangura na hita, no to przecież co, co to jest w ogóle za challenge? No nie mówię, żeby kangur był <laughs> jakiś mocny, ale chodzi mi o to po prostu, że jeżeli zadaje wystarczająco damage, żeby ścisnąć kangura na hita. Nie! Nie! No muszę wy... Pierdzielą. I od razu też mojego. Mm. Weźmy też go. I żeby na pewno nie wystawić Ubera, to weźmy go. Już tak nie wiem po co akurat jego, ale... Ja, no nie, no i, no i już w tym odcinku sto trzydzieści energii zmarnowałem tak w ogóle po nic. Dobra, no to wystawiamy Menela oczywiście. Zróbmy tak. Jeszcze tego hakerkata sobie wziąłem, no bo nie, nie wiem jak będzie mi iść, nie? To nie wiem, nie wiem właśnie jak będzie mi iść.
Tutaj tak sobie będę wystawiać, cyk, cyk, cyk. Ale jak się pierwszy raz przechodzi Bunbuna, to on jest na maksa trudny, co nie? W sensie ja miałem z nim problemy. Mm. Ale na tym koncie, ponieważ miałem dwa super efektywne Ubery, to dałem radę go przejść z pierwszej próby w ogóle, nie? Ale na moim poprzednim koncie, oj, to był, to był problem na maksa. To był na maksa problem. Ty, no bo to tak nie może być, że te ćmy mnie tam cisną. Się tam oberwijcie fajerem. Whoopsaj. A ja przecież, ja obstawy nawet nie mam wystawionej. Ej, dobra, nie, ja to przegram chyba. Raz odepchnięty, ale no co, no to jest raz, jedno, drugie odepchnięcie, to jest mało strasznie przecież. Już wy wiecie, ile on ma odepchnięć, nie? Z dzie- on ma z dziesięć odepchnięć. Trzy, trzecie odepchnięcie. Czwarte. Ej, to się może udać. Ty, bo zaczęło mi iść. Piąte odepchnięcie. Teraz jakoś szóste będzie zaraz. Szóste odepchnięcie. Siódme. Siódme odepchnięcie. Nie. Ej, ej, o, siódme odepchnięcie. Ej, no. Ósme odepchnięcie. Dziewiąte odepchnięcie. I leży. No to łatwiutko, no <laughs> przecież no co jest? Naprawdę te levele są już dla mnie tak, takie łatwe? Ty, ja nie wiem, czy ja tym deckiem nie przeszedłbym pierwszego księżyca alienowego. Chociaż nie, już chyba na tym y, odcinku nie będę przechodzić więcej, bo nie widzę sensu. Ale ja, no nie, przecież to jest...
W... Dobra, no w ogóle muszę wam coś pokazać jeszcze. Mm. Czekajcie, najpierw zrobię jedną rzecz. Yy, tak, tutaj rare. Jak tam błysnęło, nie? Talent. I na razie mam tylko <laughs> jeden N P, nie? Ale jak będę miał już, to na przykład tutaj i to działa tak, że będę miał częściej krytyka o wiele, więc będzie, będę, będzie mi łatwiej walnąć krytyka. Yy, I mi się wydaje, że no to jest przydatne, to jest przydatne. Tutaj knockback, yy, H P buff, attack buff, yy, no i cost down, to znaczy, że no po prostu jest tańszy, nie? No co to, co może znaczyć cost down, nie? E, no to co tutaj jeszcze mogę wam w ogóle pokazać? Czy cokolwiek? Hmm. Nie, dobra. Nie wiem. Napiszcie mi w komentarzach może, jakie jeszcze e, chcielibyście challenge zobaczyć w The Battle Cats, bo ja naprawdę nie mam pomysłów, bo e, to takie challenge, które byłyby najbardziej oczywiste, to już są za łatwe dla mnie. I no nie wiem, e, napiszcie mi w komentarzach, jak mówię, jak mówiłem. E, to to by było już na tyle w tym odcinku. No to siema.